Tell me where to go.
No to let's do this!
Good luck, have fun. Let's do this. Dobra, Jano, okrzyk bojowy. Au!
Au!
Au! I teraz mam problem. Nie mam pojęcia, na co brać setupa.
Yeah.
Na pewno jedziemy na softach. Wiesz co? Ja ryzykuję, daję setupa na sucho.
Mm-mm. Mm-mm. Na mokro prędzej.
Ty bierz na... Dać ci na mokro? Ja ci dam na mokro, ja biorę na sucho.
Dobra, biorę na sucho. Rekord drugiego. Nie!
Kuźwa, Kamilo. Straciłem masę czasu za Kamilo. On robi jeszcze swoje kółko. E, dobra. Trzeba, trzeba się poprawić, chłopie, no. Będzie, będzie dobrze. Będzie dobrze.
Chłopie, ty masz o sekundę ode mnie czas lepszy. Nie wiem, nie.
Spokojnie, bo dlatego, że miałem na sucho setupa. Ty masz na mokro, będziesz miał przewagę na deszczu.
Ja mam na sucho.
We're live on the outskirts of the capital, Budapest, at a track that's extremely popular with both the fans and our drivers. I'm of course talking about the Hungaroring, where we're about to begin the Hungarian Grand Prix. fourteen corners then for our drivers to navigate at the two point seven mile Hungaroring today. It's six lefts and eight rights around a lap here, with average speeds in the region of a hundred and twenty miles per hour.
Teraz.
Mmm.
A na interach!
Intery.
O kurde, no to ja zepsułem kompletnie. To jest cały wyścig deszczowy.
Ja też.
Fuck. Dobra, trudno. E, dać sobie tutaj więcej paliwa. Cysterna, cysterny trzykółkowej sobie nie dam. Ale dam dwa i osiem.
Na ile kółek?
trzydzieści siedem i osiem. Dobra, trudny,
Dobra, ja dam trzydzieści osiem.
trudny wyścig nas będzie czekał. Bardzo trudny. Dobra, powodzenia. Uff. Byle do przodu. No i do zobaczenia na mecie, tak naprawdę.
Jak dojedziemy.
O, poleciał, poleciał, prawa, prawa, prawa.
Wow, karambol!
Caution, caution, the virtual safety car is out.
Jestem. Aha, aha, aha.
Reduce speed and maintain a positive delta.
Aha, super. Wyprzedzał Patomelo na wirtualnym safety carze.
Ja box.
Okej. Ja jestem dwunasty. Czemu nie Wojty ma puścić? Okej.
Będę musiał się odwołać od kary.
Dobra. A co się stało?
No, uderzyłem w niego przez V-, V-, V S C.
A.
Mam czerwoną lotkę i dostałem karę, jak odpaliło się V S C.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. V S C ending, wait for green.
Dziwna sytuacja bardzo. Nowa strategia. Jaką, Jeff, proponujesz?
Dobra.
No intery, no. Co innego.
No intery, intery. Nie ma, nie ma, nie ma tego, nie ma deszczu na łetę.
Co robi Fedor? I on jedzie na bocie! Zgłaszane będzie. Co on robi?
Okay, that's a good start. Keep it up.
O Jezus! Dawidek nie wystarczył, nie mam uszkodzeń, całe szczęście. W ostatniej chwili wyhamowałem przed gołąbem gołąb jedź.
Mój Boże, kochany. Lewy poleciał jeszcze.
O, fast lap.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Tego się nie spodziewałem.
O, ostrzeżenie!
No i przekładanka. Aka switchback move.
Lecimy dalej. Tym jednym punkcikiem. Wow, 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 wow! Jaki fart!
No proszę teraz. On wjeżdża za tor.
Dominator stał po lewej stronie, po wewnętrznej drugiego zakrętu.
Proszę. Nie.
Tyłkiem wysuniętym na tor.
Use overtake.
Weź się rozwal ktoś, proszę.
Daniel Ricciardo style. Dobra. Arrivederci. Przepraszam, Wojti. Nie, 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 nie. Jezus Chrystus! No puśćcie mnie, jasna cholera!
Virtual safety car deployed.
Tylko.
Slow down and maintain a positive delta.
Ja pierdolę.
Virtual safety car is deployed.
Co się stało? W ogóle.
Ob obróciłem się po te dwa. Mam uszkodzone skrzydło. Straciłem z trzy pozycje.
Check your M F D for a new strategy option.
A ci, co się z tobą zablokowali, to co?
Eee, na pewno Racing Point ma po skrzydle. Nie pamiętam, kto jedzie z Bueno. Mercedes też. Wojt Patomelo. Patomelo i Wojti mają uszkodzone skrzydła. Pat Wojti nie ma w ogóle skrzydła.
No tylko wiesz i...
Patomelo też. To ja mam. Ja jestem w najlepszej sytuacji.
V S C ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags.
Nie! Samuj! Dobra.
Okay, clear.
Ale zrobiłem dymu.
Zjechał Wojt... Nie. No dobrze, strzelił.
Wieloryb zjechał. A, jestem przed nim, dobra.
A, bo ja myślałem, że on dopiero teraz zjechał, a on wyjechał już.
Good, good job, nice overtake.
A to Melo się rozwalił.
Gap to
Stoi.
Ta.
Cofa.
teammate behind is ten
Dajcie safety cara.
No.
point eight seconds.
Tak!
Full course caution.
Dobra.
The safety car is out.
Eee, zjeżdżam oboje, wiesz? Chociaż nie.
Keep an eye on the delta. You need to keep it positive to avoid a penalty.
Nie, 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 nie ma sensu teraz.
Ja nie zjeżdżam.
Slow down, maintain positive.
Plusem tyle, ja mam plusem to, że ja mogę sobie dogrzać, kiedy chcę tylne opony. Bo ja mogę sobie... O, zjechało dużo osób.
Wieloryb zjechał.
Oni zjechali już na sliki. Na, na, na moje. No to jest zawsze...
Wieloryb Intery.
<laughs>
A to dwie osoby zjechały. Nie, trzy.
Dawidek medy.
Medy? Za wcześnie.
Nie. Oni, oni medy, oni medy zjechali.
Za wcześnie. Za wcześnie, ewidentnie. Znaczy oni będą tracić po, po restarcie, później zyskają, jeśli nie rozwalą. Chyba już... Czekaj, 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 jeszcze.
Już.
Jadą, jadą, jadą.
Okay, the incident has been cleared.
Poleciał lewy.
Let's get back up to racing speed.
Lewy niebezpieczny powrót na linię jazdy.
Jeden.
Nie wiedziałem, ptaku mało co w niego nie przywalił. W trzecim sektorze już nie ma wody.
Wow. Nowa strategia.
Check your M F D for a new strategy option.
Dwudzieste drugie.
Teraz, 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 teraz.
Teraz.
Okay, copy that.
Jedź, jedź, zjeżdżaj. Ja nie zjeżdżam teraz.
Dobra. Tu bez uszkodzenia skrzydła, please. Jezu! Nie, no jeszcze gołąb mnie wyprzedził w pitlane. <laughs> O, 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 nie zmieniłem. Czy mi zmienił skrzydło, czy nie? Bliska, nie. Jezu, nie. Dobra, co jeszcze? Wypuść mnie, wypuść mnie! Dobra, po, tak, podciąłem gołąba.
Medy, co nie?
Znaczy, po, tak, podciąłem gołąba. No, o. Uwaga na wyjeździe z pitlane.
Rekord w drugim.
Bueno, błąd. Boże, prawie żeśmy się dotknęli z błędu.
Nope.
Jest już D R S w ogóle?
Nie, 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 nie! Brudne powietrze, dobra, żyję.
Mam cztery kółka na to, na to trzy nawet. O jeden punkcik.
No idź, kurde. Dobra, jestem przed nim. O kurde! Obrócili się na ten jeden.
Okay, clear.
Nie wiem, czy Gołąba nawet nie puszczę, bo on ma lepsze tempo ode mnie.
Zielona. Lotka. Punkt!
Dobra, będę siódmy. Ej, co jest? Oni też mieli kary? No nie. Piąty? A, dobrze! Plan minimum wykonany jednak.
dziesięć, dziewięć, osiem,
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Brawo.
Tak jest!
Brawo. Brawo, mamy punkty. Mamy punkty. Jest dobrze. O Jezu, ale Camilo, po prostu Camilo z Bueno mi uratowali wyścig.
Ty, ale Ambi jest ostatni. Ja będę... Ej, ja chyba dostanę zapro na konfę.
No ja powinienem dostać też, ja z trzynastego na piąte. Który Tomek w ogóle startował? Tomek, grid czwarty, Eskimos dziewiąty, Eskimos dziewiąty, czy...
No zobacz. Może driver of the day.
No ktoś z nas może dostać.
Zostaw. Nie.
Ale g... powiem ci...
On tak miał, on tak był.
Hu, wzloty i upadki.
A.
O, jej!
Gratulacje.
Dzięki. Uff.
Dobra, zobaczę, czy nie dostanę zapra i...
Znaczy, jestem z...
dwudziesta dwadzieścia.
Z jednej strony jestem z siebie zadowolony, z drugiej nie. A, bo nie będzie konfy, bo będą startować F jeden.
P C T.
E, tak, P C T F. No P C T F jeden. Dobra. Podium nie ma, ale plan minimum jest wykonany. Przynajmniej to. Ale ciekawe...
O kurde. Camilo ile karmił.
No, w ogóle gołąb nie miał kary, jak sprawdzałem. On musiał szóstkę złapać za mną. Albo jak się, nie wiem, jak się bronił. Ja się... Całe szczęście, bo miałem, mało brakowało, bym dziewiątkę jeszcze złapał. To już bym spadł za ich obu. Genial. Genial. dziewięć sekund miał Bueno w ogóle jeszcze. Uff, mogę odetchnąć z ulgą po prostu.
To jest następne?
Co jest następne? Austria. O, ma jednak zaproszenie.
Mm.
Dobra.